Kita powracał, a następnie wypadał z rozgrywek o pas więcej razy niż Mamed Chalidow słyszał klepanie o matę w swoich walkach. Pomimo to ironia losu jest taka, że Prasel jeszcze przed walką będzie miał możliwość popatrzeć na Kitę z góry.
Moim marzeniem było bić się na całym świecie. I w jakimś sensie to spełniłem, bo walczyłem trzy razy w Stanach, w Rosji, w trzynastu krajach walczyłem i jedno z tych marzeń spełniłem, ale wciąż jeszcze coś tam mam sobie samemu do udowodnienia i będę dążył do tego, żeby go zrealizować. Chcę zrobić ten rok rokiem zemsty krwawej i, i są dwa nazwiska, które chcę pokonać jeszcze w tym roku.
Kita great everywhere, excellent counter puncher, and excellent submission skills. I think Kita smells the finish here, guys. Finish here, guys.
Kita w swoim rodzinnym Śląsku odprawił młodego Samociuka i dzięki temu znowu nabrał wiatru w żagle.
Całkiem inny stres jest, jak wychodzisz do pierwszej, drugiej, trzeciej walki, a całkiem inny stres, jak wychodzisz do trzydziestej piątej. Normalny człowiek ucieka przed bólem, przed tymi, a my nie jesteśmy normalni. My jesteśmy elitą sportu walki. To jest właśnie dusza sportowca i charakter, nie?
Rywalem masakry będzie były zawodowy piłkarz Ricardo Prasel. Trenujący w Niemczech Brazylijczyk ma na koncie jedenaście wygranych i każde zwycięskie starcie kończył przed czasem.
Bardzo wysoki i praktycznie w ogóle się nie bije w stójce. To jest taki stary, hardkorowy zawodnik parterowy. Jest przewidywalny, ale potrafi przyjąć, bo widziałem walki, w których dużo przyjmował i całą walkę toczył. Ja wiem, po co tam jestem. Mam nadzieję, że ty też wiesz, przygotujesz się dobrze, damy dobrą walkę, kibice będą zadowoleni. Niech wygra sport.